Zauważ, jak wielu ludzi narzeka na to, że nie udaje im się dotrzymywać swoich obietnic w kwestii celów, które chcieliby osiągnąć, natomiast ich nie realizują. No i tutaj wchodzi w grę brak zrozumienia, w jaki sposób działa nasz umysł i w ogóle jak funkcjonuje nasza osobowość. I oto wyobraź sobie, że jest człowiek, który został wychowany przez określoną grupę ludzi w postaci rodziców, których uznawał za nieomylnych przez wiele lat, być może nawet przez większość swojego życia i do tej pory tak jest, na poziomie podświadomym. Wychowany został przez nauczycieli, którzy mieli go nauczyć pewnych rzeczy i być może w jakiś sposób, oczywiście nie chcę generalizować, spowodowali, że to właśnie ta osoba wstydzi się porażek, popełniania błędów. No i wreszcie został wychowany przez rówieśników, którzy są bezlitośni w kwestii krytyki, wytykania błędów, oceny, no i przede wszystkim generowania strachu, który polega na tym, że problematyczne dla każdego z nas jest to, że moglibyśmy być wyeliminowani z grupy rówieśniczej. I teraz taki człowiek o uformowanej tożsamości, nazwijmy to, będąc wypadkową tych wszystkich okoliczności, w których się znajdował, czasem okoliczności, które mają charakter traumatyczny. Ta osobowość, ta tożsamość postrzega rzeczywistość w określony sposób. Na podstawie tego, jak postrzega rzeczywistość, podejmuje decyzje. Tak postrzega również swoje możliwości i swój potencjał. I zauważ, wszystko to, co było w przeszłości, rzutuje na to, co będzie w przyszłości. Więc w jaki sposób osiągać cele, których wcześniej nie osiągaliśmy? Po prostu <laughs> musimy stać się kimś innym. Po prostu musimy stać się nową tożsamością, która percepuje rzeczywistość w zupełnie inny sposób, która widzi możliwości w t-, tam, gdzie wcześniej nie były one widoczne i zauważalne. Która ma bardzo dobrą relację z porażkami i wie, że chce popełniać błędy, że chce ponosić porażki po to, aby stać się lepszą wersją siebie, pod względem i w odniesieniu do celów, które chce zrealizować, ale pod względem i w odniesieniu do wszystkich ról życiowych, które pełni. Bo <laughs> elementem procesu uczenia się jest, uwaga, uwaga, popełnianie błędów, ponoszenie porażek i powinniśmy się generalnie z tego cieszyć. Uważam, że powinno wprowadzone być ogólnoświatowe święto popełniania błędów i ponoszenia porażek, bo dzięki temu ludzkość idzie do przodu, dzięki tym ludziom, którzy się nie poddają, którzy, no cóż, byli w stanie osiągnąć to, co sobie założyli. Mam przytaczać przypadki? Proszę bardzo. Thomas Edison wynalazł dziesięć tysięcy sposobów, w jaki sposób żarówka nie działa. Ehm, Pułkownik Sanders, osoba, która miała świetną recepturę na kurczaka i została odrzucona tysiąc jeden razy. Autorka Harry'ego Pottera została odrzucona szesnaście razy. Zauważ, że za każdym jednym razem, kiedy mówimy o sukcesach, stoi za nimi odpowiednia ilość błędów, które mamy popełnić, które powodują, że stajemy się jeszcze lepszą wersją siebie, bo wyciągamy wnioski. Chcesz osiągać cele? Chcesz realizować rzeczy, które do tej pory się nie udawały? Stań się wersją siebie, której do tej pory nie byłeś. Najlepszego. Siła spokoju.